Na zewnątrz padało tak mocno, tak mocno, że wydawało się, jakby niebiosa postanowiły wylać całą swoją wodę na ziemię naraz. Grzmiało, rozświetlając ulice jasnymi błyskawicami, a krople deszczu bębniły bezlitośnie o dachy i asfalt. Siedziałem w moim przytulnym domu, ciesząc się ciepłem i spokojem. Wieczorna herbata rozgrzewała moje dłonie, a cicha muzyka dodawała przytulnej atmosfery. Spoglądając przez okno, zobaczyłem przemoczoną dziewczynę wędrującą ulicą w poszukiwaniu schronienia. Jej szczupła sylwetka była całkowicie przemoczona od ulewnego deszczu, a długie włosy przykleiły się do jej twarzy, sprawiając wrażenie, jakby ledwo widziała drogę przed sobą. Wyglądała na zdesperowaną i zdezorientowaną, jej kroki były niepewne, jakby nie wiedziała, dokąd iść. Od czasu do czasu rozglądała się dookoła, jakby szukając pomocy lub przynajmniej ciepła i ochrony przed nieustającą ulewą. Na jej twarzy malowało się zmęczenie i bezradność. Jej siły zdawały się słabnąć z minuty na minutę i była gotowa upaść na ziemię z wyczerpania i zimna. Dziewczyna kurczowo ściskała swoją mokrą torbę, jakby mogła w jakiś sposób ochronić ją przed żywiołami. Widziałem, jak jej usta drżą z zimna, a ramiona trzęsą się w rytmie jej szybkich, płytkich oddechów. Jej oczy błyszczały rozpaczą, jakby straciła nadzieję na znalezienie schronienia przed burzą. Serce ścisnęło mi się z litości dla niej. Nie mogłem pozostać obojętny, widząc, jak stara się znaleźć schronienie. Ten obraz poruszył mnie do głębi, budząc we mnie pragnienie pomocy i ochrony. Wewnętrzny głos zachęcał mnie do działania. Czułem, że muszę pomóc tej biednej dziewczynie w tak trudnej sytuacji. Wstałem z krzesła, podszedłem do drzwi i otworzyłem je, zapraszając dziewczynę do środka. Deszcz natychmiast wpadł do środka, odświeżając ciepły pokój chłodnym powietrzem. Krzyknąłem do niej tak, by usłyszała mnie ponad hałasem ulewy. Witaj, wejdź szybko. Próbowałem przekrzyczeć szum deszczu. Jesteś cała przemoczona, pozwól, że pomogę ci się ogrzać i wysuszyć. Zamarła w miejscu, podnosząc wzrok i napotykając moje spojrzenie. W jej oczach dostrzegłem mieszankę zaskoczenia i wdzięczności. Dziewczyna, wyraźnie zawstydzona i zdezorientowana, powoli podeszła do mnie. Gdy przekroczyła próg mojego domu, zauważyłem, jak bardzo była wyczerpana i przemoczona. Woda kapała z jej ubrania, pozostawiając kałużę na podłodze. Dziękuję bardzo, powiedziała cichym, roztrzesionym głosem, w którym słychać było głęboką wdzięczność i ulgę. Szybko znalazłem ręcznik i suche ubrania, w które mogła się przebrać. Myśli o jej bezpieczeństwie i komforcie całkowicie przejęły nade mną kontrolę. Dziewczyna z wdzięcznością przyjęła ręcznik i zaczęła wycierać z siebie wodę. Możesz wziąć te ubrania, będą na ciebie pasować, zaproponowałem, wręczając jej miękki sweter i spodnie dresowe. Kiwnęła głową, przyjmując i zniknęła za drzwiami łazienki, by się przebrać. Wyszła kilka minut później w suchych ubraniach, wyglądając na nieco spokojniejszą, ale wciąż trzęsąc się z zimna. Zaproponowałem jej filiżankę gorącej herbaty i zaprosiłem, by usiadła przy kominku, by mogła się rozgrzać i zrelaksować. Ten wieczór, zaczynający się od zwykłego spojrzenia przez okno, zmienił zarówno moje życie, jak i życie nieznajomej, której imienia nie znałem. Nie mogliśmy zgadnąć, jak zakończy się to spotkanie, ale w tamtej chwili najważniejsze było ciepło i komfort, które mogłem jej dać. Nazywam się Aleksiej, przedstawiłem się, mając nadzieję, że poznam jej imię i co nieco o niej samej. Czułem, że to będzie niezwykły wieczór i chciałem dowiedzieć się więcej o nieznajomej, która niespodziewanie znalazła się w moim domu.
Spojrzała na mnie z wdzięcznością i odpowiedziała ciepłym uśmiechem. Mam na imię Maria. Wracałam właśnie do domu, kiedy zaczęła się ta straszna ulewa. Nie spodziewałam się, że pogoda tak się pogorszy. Dziękuję, że mnie przyjąłeś. Jej głos był miękki i trochę roztrzęsiony, prawdopodobnie z zimna. Zauważyłem, że powoli zaczyna się rozluźniać, zdając sobie sprawę, że jest teraz bezpieczna i ciepła. Aby podtrzymać rozmowę i odwrócić jej uwagę od nieprzyjemnych myśli, zacząłem ją pytać, jak znalazła się w tej sytuacji. Więc dokąd zmierzałaś, kiedy zaczęło padać? Zapytałem, starając się brzmieć jak najbardziej przyjaźnie. Wracałam z pracy, odpowiedziała Maria, owijając się kocem, który jej zaoferowałam. Mój dom jest tak daleko stąd, ale kiedy zaczęło padać, zdałam sobie sprawę, że nie dotrę tam bez pomocy. Wędrowałam właśnie ulicą, mając nadzieję, że znajdę jakieś schronienie, kiedy zobaczyłam światło w twoim oknie. Kontynuowaliśmy rozmowę, która płynnie przechodziła od jednego tematu do drugiego. Maria okazała się interesującą rozmówczynią. Rozmawialiśmy o pogodzie, jej pracy, ulubionych filmach i książkach. Jej otwartość i serdeczność sprawiły, że poczułem, że znamy się od dawna. Cieszyłem się, że mogłem pomóc komuś w tak trudnej sytuacji, a może nawet nawiązać nową znajomość. Kiedy Maria w końcu się rozgrzała i trochę uspokoiła, zasugerowałem, żeby została na noc, ponieważ wciąż padało i robiło się późno. Zdałem sobie sprawę, że byłoby nie do pomyślenia pozwolić jej wyjść w taką pogodę. Mario, myślę, że najlepiej będzie, jeśli zostaniesz tu na noc. Wciąż pada, a nie chcę, żebyś znowu zmokła i zmarzła, zasugerowałem, mając nadzieję, że przyjmie moje zaproszenie. Zastanowiła się przez chwilę, po czym uśmiechnęła się i skinęła głową. Dziękuję bardzo, Aleksiej. Naprawdę nie wiem, co bym zrobiła bez twojej pomocy. Jeśli nie sprawi ci to kłopotu, chętnie zostanę. Szybko przygotowałem dla niej pokój gościnny, starając się, by był jak najbardziej przytulny. Położyłem czystą pościel, zostawiłem szklankę wody na stoliku nocnym i postawiłem małą lampkę stołową, żeby było jej wygodnie. To jest twój pokój, Mario. Mam nadzieję, że będzie ci tu wygodnie. Jeśli będziesz czegoś potrzebować, skontaktuj się ze mną, powiedziałem, pokazując jej pokój gościnny. Uśmiechnęła się z wdzięcznością, rozglądając się po przytulnej przestrzeni. Dziękuję, Aleksiej. Jesteś bardzo miły. Jestem ci bardzo wdzięczna za to wszystko. Dobranoc. Dobranoc, Mario, odpowiedziałem, czując wewnętrzną satysfakcję, że udało mi się pomóc. Postanowiłam położyć się wcześnie, mając nadzieję, że poranek przyniesie słońce i dobrą pogodę. Leżąc w łóżku, długo nie mogłem zasnąć, myśląc o tym, jak nieoczekiwanie potoczyły się wydarzenia. Myślałem o Marii, o jej uśmiechu i wdzięczności. Cieszyłem się, że mogłem być we właściwym miejscu we właściwym czasie, aby pomóc komuś, kto naprawdę tego potrzebował. Mając nadzieję na lepszy poranek, w końcu zasnąłem przy uderzeniach deszczu o dach, odpływając w świat snów i nie mogąc się doczekać jutra. Kiedy obudziłem się rano, od razu zauważyłem, że coś jest nie tak. Dom był cichy i nie było żadnych odgłosów ruchu. Podszedłem do drzwi i delikatnie zapukałem, ale nikt nie odpowiedział. Zapukałem ponownie, a potem, bez odpowiedzi, otworzyłem drzwi. Pokój był pusty. Łóżko było starannie pościelone, rzeczy Marii zniknęły.
Serce zabiło mi szybciej i poczułem dziwny niepokój. Marii już nie było. Ale to był dopiero początek przykrych niespodzianek. Na początku myślałem, że po prostu wyszła wcześnie rano, nie chcąc mi przeszkadzać. Jednak im bardziej się rozglądałem, tym bardziej zaczynałem zdawać sobie sprawę, że stało się coś złego. Zacząłem sprawdzać inne pokoje, a z każdym krokiem moje serce zaciskało się coraz mocniej. Mój zegarek, który zawsze leżał na nocnej szafce, zniknął. Podejrzliwie podeszłam do komody i otworzyłam szufladę. Mój portfel, który zostawiłem tam na noc, również zniknął. Zacząłem panikować. Przez głowę przelatywały mi myśli o tym, co mogło się stać, ale nie zdawałem sobie jeszcze w pełni sprawy z rozmiaru katastrofy. Pospieszyłem do swojego biura. Laptop, na którym codziennie pracowałem, zniknął. Kontynuowałem rozglądanie się po domu, a im dalej szedłem, tym bardziej zdawałem sobie sprawę, że brakuje wielu rzeczy. Zniknęło kilka drogich zegarków, które kolekcjonowałem. Co najgorsze, zaginęła biżuteria należąca do mojej matki. Te przedmioty były nie tylko cenne, były częścią historii mojej rodziny, łącznikiem z przeszłością, z tymi, których już nie widziałem. Ogarnęło mnie poczucie szoku i oszołomienia. Jak to się mogło stać? Jak mogłam się tak pomylić co do osoby, której ufałam? Wróciły wspomnienia z poprzedniego wieczoru i nie mogłam uwierzyć, że Maria, która wydawała się tak miła i przyjazna, mogła wykorzystać moją dobroduszność i zaufanie do własnych egoistycznych celów. Ogarnęło mnie uczucie urazy i rozczarowania. Byłam zła na siebie za moją naiwność i gotowa obwiniać cały świat za moją sytuację. W głowie wirowały mi myśli o tym, co mogłem zrobić inaczej. Być może byłem zbyt ufny, zbyt gościnny. Zbyt ufny w dobro ludzi. Ale w rzeczywistości Maria wykorzystała moją dobroć i okradła mnie. Usiadłem na kanapie, zakrywając twarz dłońmi, próbując zebrać myśli. Co teraz zrobić? Co robić dalej? Zdałem sobie sprawę, że muszę iść na policję. Powiedziałem im, co się stało, opisałem Marię najlepiej, jak potrafiłem. Po wezwaniu policji długo siedziałem w ciszy, rozglądając się po pustym domu. Miejsce, które jeszcze wczoraj wydawało mi się tak przytulne i bezpieczne, teraz było źródłem bólu i frustracji. Zdałem sobie sprawę, że w przyszłości powinienem być bardziej ostrożny, że zaufanie jest wartością, której nie można oddać każdemu. To doświadczenie było dla mnie lekcją. Chociaż życzliwość i chęć pomocy pozostają dla mnie ważnymi cechami, zdałem sobie sprawę, że muszę być bardziej czujny i ostrożny. Wiedziałem, że ten dzień zmieni moje życie i musiałem nauczyć się żyć z tą nową rzeczywistością, w której zaufanie i ostrożność idą w parze. Chcę natychmiast przeprosić za wszelkie błędy w tekście lub dubbingu. Dopiero się uczę, a język tego kanału nie jest moim ojczystym. Dubbing jest wykonywany przy pomocy sztucznej inteligencji. Proszę o wskazanie błędów, abym mógł je naprawić i poprawić jakość treści. Będzie mi również miło, jeśli podzielisz się swoimi przemyśleniami na ten temat. Wasze wsparcie w komentarzach bardzo motywuje mnie do dalszego poszukiwania nowych interesujących historii. Dziękuję za zrozumienie i udział. Subskrybuj kanał i umieść dzwonek, aby nie przegapić nowych historii.